Zasłuchajmy się więc wspólnie w to, co Pan Bóg chce nam dzisiaj powiedzieć. Dzisiejsza Ewangelia to 4 rozdział Ewangelii Markowej, wersety od 1 do 20. Jezus znowu zaczął nauczać nad jeziorem i bardzo wielki tłum ludzi zebrał się przy Nim. Dlatego wszedł do łodzi i usiadł w niej na jeziorze, a cały tłum stał na brzegu jeziora. Nauczał ich wiele w przypowieściach i mówił im w swojej nauce: Słuchajcie, oto siewca wyszedł siać, a gdy siał, jedno ziarno padło na drogę i przyleciały ptaki i wydziobały je. Inne padło na grunt skalisty, gdzie nie miało wiele ziemi i wnet wzeszło, bo nie było głęboko w glebie. Lecz po wschodzie słońca przypaliło się i uschło, bo nie miało korzenia. Inne padło między ciernie, a ciernie wybujały i zagłuszyły je, tak że nie wydało owocu. Inne wreszcie padły na ziemię żyzną i wydały plon, wschodząc i rosnąc, a przynosiły plon trzydziestokrotny, sześćdziesięciokrotny i stokrotny. I dodał: Kto ma uszy do słuchania, niechaj słucha. A gdy był sam, pytali go ci, którzy przy nim byli, razem z 12 o przypowieść. On im odrzekł: Wam dana jest tajemnica Królestwa Bożego. Dla tych zaś, którzy są poza wami, wszystko dzieje się w przypowieściach, aby patrzyli uważnie, a nie widzieli, słuchali uważnie, a nie rozumieli, żeby się nie nawrócili, nie była im odpuszczona wina. I mówił im: Nie rozumiecie tej przypowieści? Jakże więc zrozumiecie inne przypowieści? Siewca sieje słowo, a oto są ci, którzy są na drodze. U nich sieje się słowo, a skoro je usłyszą, zaraz przychodzi szatan i porywa słowo w nich zasiane. Podobnie zasiewem na gruncie skalistym są ci, którzy gdy usłyszą słowo, natychmiast przyjmują je z radością, lecz nie mają w sobie korzenia i są niestali. Potem, gdy nastanie ucisk lub prześladowanie z powodu słowa, zaraz się załamują. Są inni, którzy są zasiani między ciernie. To ci, którzy wprawdzie słuchają słowa, lecz troski tego świata, ułuda bogactwa i inne żądze wciskają się i zagłuszają słowo, tak że pozostaje bezowocne. Wreszcie zasiani na ziemię żyzną są ci, którzy słuchają słowa, przyjmują je i wydają owoc trzydziestokrotny, sześćdziesięciokrotny i stokrotny.
Najczęściej, pochylając się nad tym fragmentem, pochylamy się właśnie nad tymi rzeczywistościami, które przeszkadzają nam w tym, by Słowo Boże wydawało takie owoce, jak powinno. Ja bardziej dzisiaj w pierwszej myśli chciałbym skupić się na samej osobie siewcy, aby może modlitwa dzisiejszym Bożym Słowem zachwyciła Cię, jeśli chodzi o hojność Pana Boga, który sieje. Jakby mnie samego zachwyca fakt, że oto Bóg nie zniechęca się i nie przestaje siać. Bóg nie zniechęca się moją opieszałością, moimi trudnościami w przyjmowaniu Jego słowa, w tym, by adaptować je do swojego codziennego życia. On sieje. Wręcz taki obraz Boga jako tego dobrego siewcy, który każdego dnia wychodzi, by trudzić się i siać. Bóg, który nie przestaje do mnie mówić, Bóg, który nie przestaje do mnie kierować swego słowa, ale też jakby obdarzać mnie swoimi łaskami. Bóg nie zniechęca się na tym polu. Więc taka głęboka świadomość, że Pan nieustannie chce do mnie mówić, że jakby nieustannie chce oddziaływać na mnie i na moje życie. To jedna myśl. A druga, jakby rodzi się we mnie pod wpływem dzisiejszej Ewangelii takie głębokie pragnienie. Pragnienie tego, by stawać się tą żyzną ziemią. Jakby myśląc sobie o tym, kim mogę się stawać dzięki łasce Boga i dzięki Jego Słowu, jeżeli pozwolę, by ono mnie prowadziło, by ono wydawało we mnie dobre owoce, myśląc sobie, kim mogę się stawać dzięki Jego łasce, dzięki Jego Słowu, rodzi się we mnie taki zachwyt, rodzi się we mnie taki Boży optymizm, takie pragnienie, tak Boże, tak, ja tak chcę. I co ważne, mając w sobie wiarę z Jezusem, to nie jest jakieś bujanie w obłokach, takie projektowanie, kim ja to nie mogę być, jakim człowiekiem nie mogę się stać. Nie, to tu mamy podstawy, by mieć w sobie właśnie taki Boży optymizm, w takim spojrzeniu na siebie w kontekście tego, jak będę się zmieniał w przyszłości. Jeżeli tylko pozwolę, by Słowo Boże wydawało mnie dobre owoce, jeżeli tylko będę starał się jakby każdego dnia bardziej być taką żyzną ziemią, to Zachwyca mnie ta perspektywa tego, co może Boże Słowo zrobić ze mną i ze swoim życiem. Dlatego chcę się starać i trudzić i nieustannie walczyć o żyzność siebie samego, tej gleby, na którą Pan nieustannie sieje swoje słowo i ono wydawało wciąż większe owoce. Dobrej modlitwy Ci życzę i dobrego Bożego, błogosławionego dnia.